Jaraj się nim, ale bądź stabilna emocjonalnie. Twój mąż z pewnością chce, abyś była stabilna emocjonalnie. On chce, byś nie miała huśtawek nastrojów lub abyś potrafiła ogarnąć sama swoją sferę emocjonalną. Oczywiście do pewnego stopnia ta zmienność nastrojów to element, który go rozczula i chętnie udzieli ci wsparcia i męskiego ramienia. Lecz nie możesz robić tego za często, bo wtedy to zadziała na niego denerwująco. On nie może się czuć przy tobie systematycznie niestabilnie. Natomiast od czasu do czasu taka rola rycerza ratującego swoją kobietę z emocji może być intrygująca. On chce, byś ty nie była na nim uwieszona jak bluszcz i nie miała własnego życia. On chce, byś była tak zajęta sobą, że jeśli on kilka dni nie będzie miał dla ciebie uwagi, to ty nie będziesz o to robiła mu wyrzutów. On chce kobiety cierpliwej, która daje mu swobodę i decyzyjność. I chce, abyś była w tym czasie ustabilizowana emocjonalnie, zamiast rozklejać się, że on może już cię nie kocha, skoro nie ma dla ciebie czasu i uwagi. Wiedz, że twój mąż czasem bardzo powoli łączy fakty i załatwia pewne sprawy, ale jeśli chce je załatwić, to to zrobi. I oczekuje, że będziesz akceptowała jego tempo, choćby cię zalewała krew, bo ty wiesz, że zrobiłabyś to szybciej i skuteczniej. Twój mąż nie będzie na ciebie zwracał uwagi, jeśli próbujesz wywrzeć na nim wrażenie. Jeśli dbasz o siebie po to, by on cię dostrzegł lub malujesz się i ubierasz się z intencją, że robisz to dla niego, to taka postawa działa na niego odpychająco. Wtedy on ma wrażenie, że próbujesz mu się sprzedać, że mu się podkładasz, więc nie jesteś atrakcyjną zdobyczą dla niego. W ogóle wtedy nie jesteś zdobyczą. Nie poruszasz więc jego naturalnego instynktu łowcy. A pomimo tego, że on wziął z tobą ślub lub związał się z tobą w długoletnim związku, jego natura zdobywcy jest nadal jego naturą. Zaciekawiająco będzie działać, jeśli zadbasz o siebie, ubierzesz się pięknie i umalujesz się Sama dla siebie oraz sobie, na, na sobie będziesz próbowała wywrzeć wrażenie. On potrzebuje, byś wyglądała pięknie, byś była zadbana, by mógł nadal cię kochać i chcieć być twoim partnerem. Najpierw on musi cię pożądać, by chciał się o ciebie starać. W długotrwałym związku, gdy ty przestajesz o siebie dbać, to on, jeśli zainwestował w ciebie swój czas, pieniądze, swoją wolność, to nie zrezygnuje z ciebie od razu. Jednakże straci zainteresowanie tobą, przestanie cię adorować i odczujesz z jego strony brak zainteresowania seksem z tobą. On w takiej sytuacji może oglądać filmy pornograficzne, masturbować się, oglądać się za atrakcyjnymi kobietami, żeby realizować siebie i swoją naturę w sferze atrakcji wzrokowej i aktywności seksualnej. Jeśli nie chcesz, by tak było, już dzisiaj ogarnij się, zadbaj o siebie, przypomnij mu piękno, które w tobie widział, gdy był tobą zafascynowany. Jeśli wyszłaś ze swojego partnera z myślą, że jego rolą jest dowartościowywanie i prawienie tobie komplementów, to wiedz, że takie zachowanie i takie oczekiwania nie są w jego oczach atrakcyjne i pociągające. Twój mąż, aby zechcieć z tobą być, najpierw ocenił cię wizualnie, stwierdził, że mu się podobasz, następnie zechciał poznać cię bliżej, by ostatecznie wziąć cię za swoją żonę. Aby móc cię pokochać i pragnąć, najpierw poczuł atrakcję do twojego wyglądu. Tak to u mężczyzny działa. Dlatego dla mężczyzny męczące jest ciągłe dowartościowywanie swojej partnerki i przekonywanie jej, że jest atrakcyjna i godna jego uwagi. Wybierając się na, wybierając cię na swoją żonę, już potwierdził, że uważa cię za wystarczająco atrakcyjną w jego oczach. On jest tobą ze względu na cechy, które masz, a nie pomimo cech, których nie masz. Jeśli twój stan emocjonalny zależy od jego sposobu traktowania cię, to on to wyczuwa i naturalnie się do ciebie dystansuje. Mężczyźni nie chcą dźwigać ciężaru, jakim są twoje zmienne stany i nie chcą czuć się odpowiedzialni, gdy jest ci źle lub jesteś smutna. Wtedy oddalają się od ciebie, bo według nich potrzebujesz przestrzeni i samotności, by uporać się ze swoimi problemami. Jeśli twój mąż tak robi, to pamiętaj, że według niego jest to objaw troski o ciebie, gdyż daje ci dokładnie to, czego sam potrzebowałby w tej sytuacji. Daje ci coś, co w jego odczuciu jest najlepsze dla ciebie. Jeśli na, nie nauczyłaś go, jak ma reagować i co oznacza twój smutek, to nie możesz oczekiwać innej postawy, gdyż ta jest jemu biologicznie zaprogramowana.
Twój mąż czuje się przy tobie w pełni komfortowo, jeśli ty nie wierzysz w teorię połówek, które muszą się najpierw odnaleźć, dopasować i dzięki temu mogą być szczęśliwe. On potrzebuje, byś ty czuła się sama ze sobą pełna, kompletna i spełniona. Byś czuła się pewna siebie i przekonana, że zasługujesz na najlepsze. Bo on chce, abyś była szczęśliwa, by nie musiał cię dopełniać. On wie, że być może sam z siebie nie umiałby cię aż tak mocno uszczęśliwić, jak ty sama siebie jesteś w stanie się uszczęśliwić. On bardzo chce, byś przyjmowała to, co on ci daje, szczególnie gdy jego językiem miłości jest dawanie lub robienie przysług. On pragnie, byś podziękowała za to, co on ci ofiarowuje z miłością, wdzięcznością, zaangażowaniem i radością. On pragnie, byś spojrzała mu w oczy, uśmiechnęła się ciepło jak mała dziewczynka ciesząca się na prezent i podziękowała serdecznie za to, co ci dał. Wystarczy zwykłe dziękuję wypowiedziane ciepłym tonem głosu. Wtedy twój mąż na długo pozostanie pod wrażeniem, jakie na tobie zrobił. Jaraj się nim. Jeśli ty nie okazujesz wdzięczności za to, co on dla ciebie zrobi lub co ci da, to on przestaje to robić, gdyż bardzo ciężko znosi odczucia, jakie wtedy go zalewają, gdy odrzucasz prezent od niego bądź nie doceniasz jego starań. Mężczyźni są ogromnie wrażliwi na docenianie i chwalenie. Nie upomną się o nie, bo nie jest to męskie zachowanie, ale jeżeli będziesz regularnie chwalić swojego męża za konkretne zachowanie, to możesz być pewna, że będzie je powtarzać, tylko po to, żeby usłyszeć, że jesteś z niego dumna. Brak doceniania i brak chwalenia podcinają mężczyźnie skrzydła, a niedoceniany mężczyzna przestaje się starać lub czepia się ciebie, że ty za mało robisz. U mężczyzny wypominanie kobiecie, że za mało zrobiła, jest objawem tego, że on czuje się pusty i niedowartościowany, czyli że zbyt mało się nim zachwycałaś. Twój mąż chce, byś się nim zachwycała. Nawet jeśli teraz uważasz, że nie ma się czym zachwycać, to się zachwyć, że jest najlepszy z najlepszych w byciu niedojdą. Jeśli twój mąż wszedł w tryb narzekania i wypominania ci, zamiast, zamiast to brać do siebie i przeżywać jego słowa, zacznij działać strategicznie. Przez kilka kolejnych dni napełniaj jego zbiornik miłości takimi zdaniami jak: nikt tak jak ty. Wyglądasz dziś wyjątkowo męsko.
Potrzeba było dużo odwagi, aby to zrobić. Podziwiam, że to zrobiłeś. Imponujesz mi, gdy... Uwielbiam, kiedy. Osiągnięcie tego wymagało od ciebie z pewnością dużo wysiłku. Nie wiem, jak ty to zrobiłeś, bo według mnie to było nie do zrobienia. Nie poradziłabym sobie bez ciebie. Wierzę, że podejmiesz dobrą decyzję. Czuję się przy tobie bezpiecznie. Zachowałeś się jak prawdziwy mężczyzna. Jak pomyślę, co mi ostatnio zrobiłeś w łóżku, to mam ciarki na całym ciele. Jesteś mistrzem seksu. Nawet jeśli są to zdania wypowiedziane na wyrost i nie do końca pasują do twojego męża, to wiedz, że jeśli trafiają do uszu mężczyzny, to działają na niego jak magia, która go przemienia w mężczyznę, za którego chcesz go postrzegać. Dajesz mu tym samym jasną, konkretną wskazówkę, co on może dalej robić, byś czuła się przy nim szczęśliwa. A pamiętasz, że sensem bycia mężczyzną jest uszczęśliwianie swojej kobiety? W tych komplementach chodzi o to, że nie chwalisz go za osiągnięcia, lecz za drogę do osiągnięcia celu. Podkreślasz, że doceniasz jego wysiłek i pracę włożoną w to, o czym mówisz. Skupiasz jego uwagę na działaniu, które cię uszczęśliwia i dzięki temu on go robi więcej i częściej. Przykładowo, zamiast pochwalić umyty samochód, powiedz, że z pewnością napracował się, bo samochód błyszczy i chyba nie widziałaś jeszcze tak dopracowanego, czystego samochodu. Podziwiasz tym samym wysiłek, jaki włożył, by osiągnąć ten efekt. Dla twojego męża taki komplement robi na nim ogromne wrażenie, a ciebie jako autora tego komplementu obdarza coraz cieplejszymi uczuciami. Wśród wymienionych przeze mnie komplementów były też takie, które podkreślały jego męskość i wyróżniały ją na tle innych mężczyzn. To dlatego, że mężczyźni mają w naturze rywalizację z innymi mężczyznami. Mężczyzna kocha kobiety, przy których może czuć się męski i które go za takiego uważają. I ostatni filar, ogromnie ważny w komplementach, to hierarchia. Dlatego w niektórych przykła- przykładach podkreśliłam wyróżnienie go spośród innych mężczyzn, gdyż mężczyźni to hierarchia. Twój mąż chce być najlepszy i najwyżej przez ciebie postawiony w hierarchii.
Ponadto twój mąż pragnie, abyś zamiast ro- robić dzikie histerie, mówiła mu wprost, czego chcesz, czego potrzebujesz, czego oczekujesz. Mężczyźni uwielbiają kobiety, które zaczynają zdania od takich słów. Ja chcę, ja lubię, ja nie lubię. Co ty o tym myślisz? Ja czuję. On się nie domyśla, czego ty chcesz. On może się wyuczył, jak skutecznie udawać, że wie, że się domyśla tak dobrze, że tobie się wydaje, że on wie. Jednakże dopóki nie usłyszy od ciebie zdania ja chcę tego, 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 co ty o tym myślisz, to on tak naprawdę zgaduje. I niezależnie od tego, jak dużo się w tym obszarze nauczył o tobie, to raz zgadnie, raz nie zgadnie. On potrzebuje, byś komunikowała mu wprost, czego chcesz, na każdej płaszczyźnie. Jeśli chcesz, by wyrzucił śmieci, to tak mu o tym powiedz. Jeśli chcesz, by wymienił żarówkę, to tak mu o tym powiedz. Nie obwijaj dookoła tych czynności, mówiąc na przykład szafkę przydałoby się wymienić, bo to dla niego oznacza dosłownie, że szafkę przydałoby się wymienić. Ale on zaraz spojrzy na zegarek, zobaczy, że dzisiaj są już sklepy zamknięte, więc jej dzisiaj nie wymienicie. A zatem zderzysz się z brakiem reakcji z jego strony. A jeśli powiedziałabyś wprost, ale z podkreśleniem, w jaki sposób ci to ułatwi życie, na przykład chcę, abyś wymienił tą szafkę, gdyż ma zepsute drzwiczki i bardzo utrudnia mi to pracę w kuchni. Nowa szafka ułatwi mi gotowanie ci pysznych obiadów. Po takim komunikacie spotkasz się z konkretną reakcją z jego strony. Z pewnością z deklaracją wykonania tej czynności lub wręcz od razu z działaniem. Pamiętaj, że jeśli jakaś czynność w jego ocenie jest dla niego osiągalna, a tobie sprawi radość, to on będzie chciał to dla ciebie zrobić. A im więcej dla ciebie zrobi, czyli im więcej on zainwestuje w ciebie, tym bardziej cię będzie kochał i dawał ci więcej i więcej. Tu jest jedno ale. Mężczyźni lubią dawać, ale na swoich zasadach. Wtedy, kiedy oni chcą, tyle ile oni chcą i w taki sposób, jak oni chcą. Natomiast mają alergię, gdy ty wymuszasz, by on coś zrobił lub coś ci dał i to jeszcze najlepiej na już natychmiast, w taki sposób, w jaki ty wymyśliłaś. Twój mąż przestaje dawać, gdy czuje, że musi dawać. Jeśli wymusisz na nim zrobienie czegoś lub danie ci czegoś, to w nim urośnie taka złość na ciebie, że za chwilę będzie ją na ciebie wylewał i mścił się za takie sytuacje. Dlatego pozwól mu dawać, gdy on czuje, że chce dać, tak, by nie czuł przy tym presji, ponaglania i pretensji z twojej strony.